Jest. Matury z matmy są bardzo po prostu powtarzalne, są takie same zawsze, więc.
Znaczy teraz ponoć jakieś inne te są, jak mieliśmy te testy próbne, to nie wiem, czy tu się różni, ale jak mieliśmy te próbne, jakby, znaczy jak robiliśmy sobie te egzaminy, co były z tamtych lat, to teraz to jest jakiś kurwa inny, chuj wie co to jest. Czy jest całkowicie
Dobra,
Kurwa, wsteczny wrzucił.
Plus tak samo teraz jeszcze taka spora różnica, o kurwa, gdzieś poleciał do góry. Ale teraz w tych maturach spora różnica jaka jest, to jak masz na końcu te rozprawki, nie rozprawki.
Ej no!
To nie?
Daj mi chociaż wyjechać.
Jak macie te rozprawki, nie rozprawki tam na końcu, jak jest ten taki, to duże...
Junior dead.
To tam jest teraz nie, że po prostu masz daną, Teraz nie, że masz daną lekturę, że piszesz o niej, tylko masz po prostu
Gdzie jedzie, kurwa? Prosto? Prosto.
Ej, kurwa, pedofile!
temat i bierzesz I dobierasz sobie
Entero, bo sobie przeginasz.
No nie.
wszystko. Jest wspólna czy nie?
Chyba wspólna.
Jest.
Wspólna, no. Nie. Nie.
A z kim ja mogę mieć?
Nie wiem.
Kto jest czerwony i nie wiem.
MJK.
Nie było wspólnej, no możecie przestać mnie kurwa pchać.
Tak. Znaczy się nie.
Junior albo MJK wy mieliście czerwone auto?
Junior, ja Juniora skasowałem.
Ja Telira ja zrobiłem Telira.
Ja miałem czerwone.
Aha, to chuj, to chuj, to chuj, to chuj, to chuj.
Wow, <laughs> what the fuck? Wy nie próbujecie nawet dojechać?
Jedynek proszę, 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 proszę.
Padłem.
Jest!
O nie! Popełniłem błąd. Sorry Exo.
Kim, z kim, kim?
Sorry Exo.
O tak.
A wpiszesz?
Jasne.
Kurwa, nie trafiłem w niego.
No i jakim cudem Will nie zginął? Kurwa, jakim?
Znowu cztery osoby kończą.
To nikt nie skończy.
Jest jeszcze możliwość, że nikt nie skończy, spokojnie. Jest jeszcze na to czas.
To się nie jedzie pod ten.
Kurwa, 8 lapów.
No.
To jest w chuj.
Dobra, uważajcie, bo Will jedzie do tyłu.
No, on zawsze jedzie.
Będę konfidentem.
Wow.
Junior tam wpuściłem już na ten.
Dobra.
Ale dysgustywne to jest, kurwa, no taka jazda.
Znaczy, no to jest trochę tanie, że on jeździ po to, aby mordować tylko. Według mnie.
Znaczy wiesz, Dosłownie mordowanie.
No to jak Justyna.
Pierdalaj. Get the fuck out.
A spierdalaj.
Ja to dojadę, kurwa, i mnie to chuj interesuje.
Poza tym rzeczywiście.
Panowie, co wy na to, żeby się na niego wziąć?
Tak.
Na Willa? No ja to chcę od początku zrobić, kurwa, ale nikt mnie nie słucha, bo wszyscy mówią, że to taki zły pomysł. Ja bym to kurwa zrobił.
A ja mam to w piździe, bo i tak nie potrafię nikogo rozpierdolić, więc.
No ja też nie potrafiłem, ale teraz ostatnio mi zaczęło wychodzić, więc ja bym to kurwa zrobił z chęcią.
Mamy o tyle przewagę, że on nie rozumie, co my mówimy.
Uwaga, jedzie na... Przeskoczył. Czerwony to jest.
Uwaga.
Właśnie wiem, on to ciągle robi. Dlatego jestem tu ostrożny w miarę.
Mamy o tyle przewagę, że on nie wie, co
Znaczy, Ja jak chcę kogoś rozjebać, to ja się prędzej sam rozpierdolę niż kogoś, więc.
Pierdalaj. Get the fuck out. Ja pierdolę, ja nie wiem, jak ja przeżyję kolejne 3 lata.
Uważaj, jedzie ci pod prąd, jedzie ci pod prąd. Minus start metę.
Jedzie ci pod prąd,
Get the fuck out.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Gdzie jest Dzikusek w ogóle? Bo on widzę, że jest na torze, ale ja go nie spotykam.
Jedzie koło za tym, za Willem.
A to za mną jest kawałek, to muszę przyspieszyć.
A jest na tym samym lapie?
Nie wiem.
Dobra, okaże się.
Stoi na początku, za przeskokiem na wprost, czeka na was.
Wow!
Wow.
Ej, Enter!
No.
Za bardzo chillowo muzyka mi się włączyła.
Ogarniamy zaraz Rudego i gramy w bar?
Ja pierdolę.
Można.
Ej, weź ktoś mi rób spotera na tego Willa, bo ja nie dojadę, no nie?
No ale ty nie jedziesz po to, żeby dojechać, tylko żeby się rozpierdalać.
Mam jeszcze lapy. Chcę go wkurwić! Ja nie chcę mu się dać!
On będzie skracał skok, skracał skok.
Jest na Przeskoczył przeskok, jedzie na ciebie. Debil.
Zahaczył cię, ale...
No dobra, ale żyję.
On cię goni.
Dobra, jest za tobą.
On cię goni. On cię goni.
Skręca, będzie ci robił czołówkę.
Skręca na czołówkę.
Na metę.
Jedzie po... Jest na zewnętrznej, jest na zewnętrznej.
Jest przed tobą, jest przed tobą.
<laughs> Te auto tak pięknie jest ustawione, no nie?
<laughs>
Dobra, nadal jedzie rewersem.
Jedzie po Furasa. Dobra, zginął. Teraz sam się skasuj.
Ja pierdolę, sam zostałem!
Sam został.
Skasuj się sam, żeby nie przedłużać.
Dobra, robię tutorial na
Po wyskoku prosto w ścianę jedź.
Ale co to?
wspólną.
Ale nie, no ja...
Skasuj się samemu.
Ale to jest dosłownie ostatnie kółko.
Okej.
A, dobra, no to chyba, że tak.
No i to jest ostatnie kółko, no więc nie ma sensu.
Piękne to było.
No to też prawda.
Proszę, niech ktoś ma to nagrane. Ktoś ma to nagrane?
Ja mam to nagrane. Znaczy, killa nie, ale ogólnie wyścig mam nagrany, ja wszystko nagrywam.
Pięknie.
O, czwarty.
Zajebiście.
<laughs>
10, 5 punktów.
Zbyt chillowa muzyka mi się włączyła, muszę przyznać. I co, teraz wszystkie 5 rund będzie na tych derby.
Tak.
Tak.
Tak, tylko dwie mapy są.
Ja pierdolę.
Dobra, mamy for nothing.
Eee.
Okej.
To nigdy nie trzeba było.
No ja się pytam, bo ja się nie znam. Moja pierwsza runda to było Los Lobby w golfach, no nie?
Ale to nie, to wiesz, że ja jeżdżę najczęściej parę okrążeń, żeby mieć jako pozycję już zagwarantowaną, bo nie każdy dojedzie kilka tych okrążeń, a później się napierdalam już.
Dobra, jedziemy.
Właśnie ja mam taki styl trochę niepasujący tutaj, że ja zawsze chcę dojechać jako pierwszy.
Ja też.
I ja po prostu jeżdżę czysto, bo ja z sim racingu mam to w głowie.
Ja też.
A to jest Demolition Derby, to tu się napierdalasz ile wlezie.
O, ej, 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 ej.
Kurwa, jedynek.
Ja to sam się boisz.
Nawet nie zdążyłem ruszyć, kurwa, już.
Junior, kurwa, spierdalaj tym juniorem.
Nie. Siedź tam.
Da?
Sorry, Proton.
Jeb, kurwa, w ścianę.
Jedź, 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 no mówię, jedź, było niechcący.
Pelu, ty.
Tail, grabisz sobie, stary, grabisz.
No dobra, dobra, okej, pogódźmy się, bądźmy koleżankami.
Mówisz?
Okej, to nie byłem ja jak coś.
Drogi Junior.
Wow! Ktoś pod prąd!
Jezus, Jezus, Jezus!
Co tam mówisz, junior? Bo tam z tyłu to ja ci ni chuja nie słyszę.
Poczekaj, poczekaj.
Boże, czemu...
<laughs>
Jedynek, czemu ty mi to robisz?
Żebyś się zaraz nie zdziwił.
Kolejny zawał.
Tam je tylko smyrnął.
No
Ten to w ogóle błędny jeep.
Jedynek! Will!
Pewnie.
Chyba jakieś 4 auta jadą pod prąd, co się odpierdala.
WOS!
Najlepiej.
Rób mi ktoś numera. Ktoś już zginął?
What the fuck? Nie patrzyłem przed siebie!
Prowo, jak mogłeś? Ja się tutaj
Nie patrzyłem przed siebie, bo spojrzałem, bo ktoś leżał na boku.
Cześć.
Dobra,
Ale ja się zemszczę na tym czerwonym kierowcy.
To jest kilka czerwonych.
To jest jedynek.
Jodenek?
O, N... Nie, to nie NF.
No jakim cudem Will, on nie ginie?
Oj. No co tam tej?
Ja się pytam, jakim cudem on nie ginie?
Co tam tej?
Sleep tight.
Ej, tam była wspólna czy nie?
Teraz proszę.
Kogo rozwaliłem?
Siebie.
Kogo rozwaliłem?
Siebie.
Egzo, my mieliśmy wspólną, tak czy nie?
Tak, to jest
Ty jesteś taki niebiesko-czerwony?
Tak jest, to ja, dzień dobry.
Git. To jest 2-2? Czy 2 czy 2-3?
2-2.
2-2.
To jest 2-2, to jest 2-2.
O tekst to jest
Ja mam obie pęknięte opony z przodu.
O, pana mi strzeliła.
Vigilators! O tak!
Włącz mi ktoś na moją kamerę. Potrzebuję spotę. O Jezu.
A na kogo chcesz spota? Na kogo chcesz spota?
Niech będzie jedynek. Nieważne.
Właśnie miałem go na kamerze, ale okej.
No właśnie.
Tak, to jest wspólna.
Z kim miałem wspólną? Z kim miałem wspólną?
Z MJ miałeś wspólną. Jeszcze mnie zabiłeś, więc mnie oznacz.
Kurwa dzikus.
To jest 2-2.
Tak to jest 2-2.
Prawo. Z MJK, tak? MJK.
Nie da jeździć.
O kurwa!
Junior, gdzie jesteś?
Ja pierdolę tam.
O, dzień dobry. A co to za złomowisko tutaj? Okej.
Egzo,
Mikusek już dosłownie próbuje robić cokolwiek, aby cię uwalić.
Siema.
Egzo, możesz dać próbę na 2-2 jak coś.
No dobra, już.
Skręcę mi przed mordą i myślę, że jeszcze będzie pierwszy.
Junior ledwo co jedzie.
No patrz, jak ja mam zniszczone. Ja mam całą prawę stronę zniszczoną, opony to w ogóle. Dramat.
No właśnie widzę.
Ale fajne drifty może.
To ja cię z kimś skasować po prostu na czołówkę.
Nie. Muszę dojechać pierwszy, muszę kontynuować wolę Prowo.
Nie!
Ale to ja mówię o juniorze.
Skasuj go, nie, skasuj Freda.
Morda.
Nie, co morda? Nie ma takiego.
Ja pierdolę, gdzie twoja opona, Fero?
Nie ma takiego. Nie dla psa kiełbasa.
Ja nie wiem, Fredo chyba, tak? Fredo. Gdzie twoja opona, kurwa?
Czuję, że będzie czołówka.
Co ty na to, abyś wymienił tą oponę po prostu?
Dobra, szybki pit stop.
Czekaj, już patrzę. Nie, no nie ma, nikt nie jedzie pod prąd, wszyscy jadą normalnie.
Jest. Nie wierzę. Nie wierzę.
Co się stało? Co się stało? Wygrałeś?
O, fura zjedzie po juniora.
Wygrałem. Ledwo. To jest niespotykane. A i oczywiście trzy osoby tylko żyją.
No, lepiej niż poprzednia runda, tylko ja przeżyłem.
A, racja.
Oj, nie trafił.
Dobra, chwila, spectate. Muszę zobaczyć, jak się rozpierdalają.
Koniec męczarni.
On ci rozpierdala bota.
Dobra, czas gumkę założyć na ten.
Słucham?
Co?
Słucham?
Napada.
Co? Jaką kurwa gumkę?
A, okej, dobra. Ja pierdolę, Dzikusek jest takim dobrym kierowcą, że nawet się rozjebać nie umie.
Napada.
No zobaczcie, bida z nędzą.
Pamiętaj, tutorial na wspólną.
Bida z nędzą, kurwa. Ja pierdolę.
Wspólnej.
DNF.
Ej, ale jestem szósty, a nie ostatni, więc fajnie.
No. Tak, bo Exo się pierwszy rozjebał.
Nie, ja byłem chyba pierwszy. Chociaż nie wiem w sumie.
Ja w ogóle nie ruszyłem ze... Znaczy... Of course! A w kogo by... Słuchaj, w kogo nie wlecę, ten się ze mną rozjebie, więc chuju to mam, wiesz. Dlatego startuję pierwszy teraz, nie?
Let's do this.
Dobra, dobra. Pod try hard i jedziemy. Kurwa.
Kurwa, nie chcę być w środku.
Prawo, dawaj! Lecimy po niego.
Po Willa? Okej.
Po Willa. Jedziemy.
To wam pomogę.
Ja od razu w prawo skręcam.
Ja wam pomogę, bo jest przede mną.
Dobra, no to wszyscy na niego.
Mamy
Oczywiście.
Wait! Wait!
Dobra, ej kurwa, ej, nie we mnie! Kurwa, nie we mnie, panowie!
Exo, rusz się.
Ja, no.
Siema, Enter.
Will pod prąd, Will pod prąd. Okej, jedzie po mnie. Za mną jest. Ja pierdolę, ktoś tu jeszcze jedzie pod prąd.
No kto?
8 lepów na tym, ja pierdolę. Przecież to jest constant pain.
Dobra, Will jest za mną. Chyba. Gdzie jest? Zginął już ktoś?
Jestem przy Willu. Ja jestem przy Willu.
Weź tam rób spota. Spotera.
No Will leci na kille pod prąd.
Okej,
Tero i Exo.
Dobra.
Pozdrawiam.
Dobra, róbcie nam spota, róbcie nam spotera.
No. Dobra.
Gdzie jest Will i gdzie jest jedynek? Oni są najgorsi.
Pod prąd jedzie Will.
Furas.
No kurwa, Jodenka! Zdrajco!
No mówię, róbcie kamerę na jedynka.
O nie.
Co?
Jest!
To jest...
Will jedzie teraz na...
Ty, MJK... Ej, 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 MJK wspólna?
Furas Junior!
Jedzie do tyłu, jedzie do tyłu.
Wspólna?
Proszę, proszę.
Wspólna chyba to była, tak, no.
Ja
To jest Czekaj,
Wspólna, miałem
Jedynka i Fredson.
Exo.
Wspólnej.
Ja cię biję, tak skoczyłem na ciebie dosłownie.
Ja.
Tak nie wolno. You can't do that, Will.
Nie no,
Do not redeem it.
Exo, ty jesteś Exo?
Tak!
Dobra, to tam zatwierdź jak coś.
Brawo, come here, dog. Come on.
Jaki masz nick na Discordzie? 0, 0 ten Furas.
Fuck off, I'm not that easy.
Medial.
Media, okej. I z kimś miałem wspólną 2-3.
On jest medial. Jak coś.
Media Expert.
Dobra, no to go spieprzałem. I z kimś miałem wspólną, jakiś zielony samochód.
To Fredson.
Hej, Telis, dublujesz mnie.
No hej.
To jest Fredson, tak?
Nie mam opony.
Git.
Oj,
Nie, Will mnie zabił.
wspólny.
Will mnie zabił chyba. Nie, ty. A, dobra.
O kurwa, to nie skręca.
Ale patrz, Exo, z tobą jak poleciałem na czołówkę, od razu oboje się skasowaliśmy. Jak polecę z Willem na czołówkę, to on przeżyje, kurwa.
No tak.
Zjebałeś.
Entero daj stream.
Jak on kurwa to przeżył? Will, I fucking hate you with all my heart.
Czemu ty rozjebałeś?
You're so fucking toxic.
No problem.
Entero stream.
On pluje kurwa na mnie, no nie? To jest... Ja tego kurwa nie przepuszczam pod radarem.
Bardzo się cieszę.
To było 1-3?
Let's do this, boys. Tak, to jest trzeci, jeszcze czwarty. Szybko, panowie, kończymy.
Witam cię, Kaleksy.
Oleksy, Oleksy.
Siema, zrobiłem 8 kasacji.
Ale kto pytał? Kto?
Ja mam dwie.
Kto? Powiedz kto?
Bo Will się na mnie uwziął.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Na mnie też.
No chyba wygramy kasację, chyba wygramy kasację, bo
Spoko, ale nikt nie pytał.
Już nie idziesz do
Co, Fredson?
To jest team... My rozmawiamy teamowo, to...
Za cicho mówisz, Fredson.
Aha, uwaga, uwaga. Backward.
Jak się czujesz z tym, że nie jedziesz już w lobby 3?
Jestem szczęśliwszy niż kiedykolwiek w życiu.
O, zazdroszczę.
Ja Willa wziął ze sobą.
Aaaa!
Spierdalaj miotka!
Chciałem się do was dołączyć do tej... What?
Gonimy
Ej, bo mnie furas.
Co tu się dzieje w ogóle?
Gonimy tego Fina Zniszcza.
Co to się stało?
Chyba wspólna czy nie?
Ole!
Nie, nie Aj.
Ale nie we mnie, Polaku, kurwa!
Kurde, no, pocelowałem.
No nie we mnie!
Ole!
Pu!
Ole!
<laughs> Jumpscare. Witam.
Jo!
Jest!
Will gone, will gone.
Jest!
No kurwa, no nie we mnie, Polaku, nie mam!
Ole!
Ole!
A kto rozjechał Willa?
Teraz skasowałem.
A kto rozjechał Willa tutaj? Ty?
Nie!
Tak, to ja.
Ej, to ja teraz się skasowałem koło Willa?
Kurde, no myślę. A to będzie u mnie jako pomoc, jak ja go zepchałem?
Nie.
Nie?
No nie, bo ja przyjechałem jak on śpiewał.
Kurde no. Aha, dobra, no, kumam.
Ole! Kurwa,
Bo nie widziałem, jak to wyglądało tam z tyłu.
Dobra, czyli 2-4 exo.
Ole!
Ole!
Jakie kurwa ole?
Ja
Ole, ole, ja pierdolę.
Pierdolę,
Ty nie rozumiesz, jak byczka. Matadorzy i te sprawy.
Wczoraj się z kimś rozjebałem na tej pętli.
Oj, pękła mi opona.
We are the champions. We are the champions.
Mój Boże, co tu się dzieje?
Czekaj, jak Medial mówi, że nie, to kto miał zielony samochód?
Nie we mnie!
Kto ma zielony samochód?
Freco chyba.
Ja mam. To ja
Freco ma zielony.
Ja mam zielony. Charakterystyczny. Mountain Dew.
Tylko ty masz zielony samochód, tak? To poprzednie ciebie.
Tak, tak.
Nie, czekaj. No to z sobą miałem wspólną.
O, dzień dobry, Tej.
MJK, czy ty masz auto aima na Entero, czy walisz kogokolwiek?
Nie, jadę po prostu przed siebie.
O ty kurwo!
Bijesz kogokolwiek, okej.
Co byś chciał? Albo chciała, bo nie wiem w sumie.
Dobra, kurwa. A nie trafię, cholera.
No co byś chciała, co byś chciała?
Ty, rodzaj męski, nie żeński, kurwa.
Ty koleżanka jesteś taka, wiesz, taka fajna, taka kurwa jesteś.
Co tu się dzieje?
Ale to ty dupy dajesz.
No ale właśnie mówię o tobie.
A!
<laughs> Jeszcze nawet trafić nie umiesz.
Ale obrócić mogę. <laughs> Poraz, psik, psik.
Cię nie słyszy.
Nie, kurwa, nie ma Entero.
O kurwa, goni, goni.
Myślał, że coś zrobi. Nie, nie, nie. Ze mną nie ma takich.
O ty suko.
<laughs> No kurwa.
Jestem Loki.
Dobra, spierdalaj.
<laughs>
Dziwko do szczania.
O Jezu.
Lubisz to, kurwa.
Ej!
Ty masz kolor, kurwa, szczochu na samochodzie.
Entero.
Sam żeś kurwa szczoch. No co
Tak jest, tak jest, tak jest. O, o.
Kuskę się
Jednego mniej, jednego mniej, dobrze, dobrze.
Kurwa, nie skręcaj, nie mam jednego koła.
O nie, żebym nie było teraz.
Nie widzę go, nie widzę go, o kurwa. No nie!
Pojechał. Uwaga, dzikusek pod prąd jedzie, jest na linii startowej.
Dobra, junior skasowany.
Kurde!
Żebyś ty tak nie był skasowany. Dawać tutaj. Jest na tej śmiesznej...
A nie kończy już?
Wow!
Jest drugi, Czekaj, kto to był taki był, nie wiem, taki złoty właśnie miał, o.
Ja.
A ten! A Enetro, a nie, nie ma
Jest wspólna, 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 czy nie?
Nie ma.
Netro.
Ej, była wspólna?
Wspólna, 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 wspólna.
To chyba była wspólna.
Penetro.
To czekaj, ja już piszę, Telir.
Dobra.
Dobra, 2-4 exo.
A Dzikusek co robi?
O, cześć Bartek.
Cześć.
On chyba czeka na lepsze czasy.
Jeden.
Wolę się nie wypowiadać.
Koniara.
Ty, a ty miałeś wspólną ze mną i z juniorem, o chuj ci zapierdala. Ja się na to nie zgadzam.
Wow.
Ja się nie zgadzam, a no w sumie chuj.
Dobra.
Jak dostanę dwa razy więcej punktów, to git.
Elo, elo, elo.
Co byś chciał?
Nie widzisz przecinka, debilu? Kurwa.
A ja teraz widzę takie coś jak edytowana. Środa 20, 27 listopada 2024 20:36.
Podoba mi się ta punktacja.
A punktacyjnie Kaleksy mamy szansę, czy nie?
Oj, O kurwa, nie to, nie to, nie to, nie to, fuck, fuck, fuck.
Kaleksy?
Jeszcze
Tak, ostatnią rundę mamy właśnie.
A dobra, to nie przeszkadzam.
Dobra, panowie.
Kurwa, już wszyscy skończyli, tylko my jeszcze jedziemy.
No, 10 minut opóźnienia mieliśmy, więc no.
Targetujemy Willa.
No wiem.
Bogdan,
Gangbang? Gangbang?
Gangbang.
To tylko jedno w głowie.
Okej. O, no oczywiście, że tak.
Reverse, will go reverse. Go reverse, go reverse.
Ewentualnie.
Jedziemy reverse.
Fuck you mean, I.
Poszli no raz!
O ja pierdolę. Czuję się jak na wojewódzkiej pomiędzy Solcem a Toruniem.
Słucham. Will pod prąd, okej. Oj, sorry, zielony! Nie chciałem.
Plus, plus, plus. O ja pierdolę.
Nie opanowałem auta po
Ja chciałem.
Wow,
Tam była luka. Enter exo.
Jak?
Srak.
No. A skasowałem to dobra.
Dobra. Dobra, wpisuj, bo mam miejsce, żeby...
O kurwa,
Już wpisuję.
No to wpisuj, dziękuję bardzo.
Jezus.
Jedno kasację enter.
Dobra.
Boże, co tu się dzieje na linii startu?
Dajcie przejechać.
Ludzka.
Nie, to jest blokada aktywistów.
Will, mówią S.
A,
Ja.
Dobra, nara.
Kurwa, konto na A.
O, jedynek.
O nie, na. What the fuck, Junior?
Junior,
W dupę dostał.
Ej, jedynek idzie do tyłu,
Jedź, kurwa, junior, ja nie wiem, brawo, wypierdalaj.
Do tyłu, uważajcie.
Co?
Jedynek idzie do tyłu.
Nie, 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 o kurwa.
Jest! Boże, wiedziałem.
Telir, my mamy ten sam skin? Ty masz
Wow!
Ja jestem żółty.
O mój Boże, co tu się stało?
Ja jestem żółty, żółty. Nie.
Nie, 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 nie,
Kto to był? Ktoś zabił go? Czy...
Ja, dobrze ci.
Jedynek znowu do tyłu, jedynek znowu do tyłu, uwaga wtedy.
A to znaczy z nim polecę, no co tam? A jednak nie.
Stop!
Uważaj, bo jeszcze jeden jedzie. Jeszcze jeden tam jedzie.
Minąłem
Ile was tu?
Ja się boję.
O mój Boże.
To jest dopiero czwarte kółko.
Mi pękła opona. Oczywiście, że tak. Toż to miałoby
McQueenowi pękła guma! O nie!
Jezus,
Zatrzymać go, zatrzymać go!
Nie stój, nie we mnie! Okej, dobra, przeżył.
Jest. Żyjemy, żyjemy.
O nie, o nie, on nie może, on nie może.
Jest wspólna?
Jest, jest,
Nie, nie jest.
Wspólna czy nie?
Jest,
Nie
No jak nie?
jest, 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 jest.
O. Nie, nie, okej.
Kurwa, furas.
Mamy to, mamy to, hu, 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 hu.
Musi, bo się udusi.
Ja pierdolę, to nie skręca.
O ja pierdolę. Jedynek jedzie do tyłu, uwaga.
No on przez cały czas jedzie.
No tak.
Ty mi co? <laughs> Co tam?
To dopiero szóste!
O kurwa.
Nie, nie, dobra.
Wzajemne, wzajemne, tak, tak.
Dobra, tak można jeździć. Robo, nie będziesz miał piątego miejsca.
O kurwa!
O fuck.
Zabiłem. Przepraszam, Fredo.
Fuck.
Ja nie chciałem.
Los, los.
O, Fredo, nie, coś...
Ale ja za ciebie, punkty za ciebie zabiorę, żeby nie było, no nie?
Oczywiście.
Oczywiście, dziękuję.
Enter mi się wydaje, że na...
Ale serio, próbowałem wyhamować, bo ja nie chciałem cię zabić.
Ja ciebie nawet nie widziałem.
Co jest? Dlaczego
Ja widziałem, ale jak ja ciebie zobaczyłem, to już było za późno.
Ej, czemu wychodzicie?
No.
A to nie jest koniec?
No bo to już było 2-5.
To jest piątka.
To jest piątka.
Tyle.
Koniec.
Ale jeszcze nie skończyliśmy.
Wszystko.
Dobra, muszę się to PC, także dzięki za
Entero, przegraliśmy kasację.
O ja pierdolę.
Mamy tylko 15.
A drudzy ile?
Doszedłem do 2.4 i mają już 15, więc...
Ja mam 16, jeszcze jedną kasację u nas będziemy patrzeć z Prowo.
Tak, chyba w drugiej 1-2 to chyba było?
ten, co miał na mnie
No dobra, ale sam Kasperski ma 10, a jeszcze chłopaki z Opti 2 robili dużo.
Nie, Emil jedzie ciągle do tyłu.
Co mówisz, Telir?
Co?
Co mówiłeś?
Że ten, co mnie teraz rozjebał w 2.5, niech po prostu mnie ten.
A.
O Jezu, to już kompletnie nie skręca.
Niech napisze Zaraz pierdalam.
Po ścianie, tak jest.
Wow! Kurwa, szybko, szybko.
No chuj, ja już pierdolę Alt F4.
No, zanim on nie wróci. Zanim on nie wróci. O. Jebanie bez... Przepraszam, jechanie bez opony jest dziwne.
Jest! Dojechałem po ścianie, ale dojechałem.
Ja też musiałem po ścianie dojechać trochę.
No to piona. Super. Jeszcze MJK, super.
Kurwa, nagle jest ten samochód wytrzymały jak nie wiem co.
Oglądanie jak MJK się rozpierdala jest takie piękne.
Samej rozpędź się.
Rozpędź się i pierdolnij w ścianę.
Chciałbym, no tylko ani w prawo, ani w lewo to nie skręca.
Użyj hamulca ręcznego.
Ale to wtedy skręci za mocno.
No ale przynajmniej skręci.
Fair. Do it, do it!
No nie.
Ja pierdolę, jak to się dzieje w ogóle?
To tutorial na wspólną, bo tam też był tutorial na <laughs> pojedynczą. No i Jak ja jestem trzeci?
Brawo.
Jesteś trzeci. Po prostu jesteś trzeci. Nie wnikaj.
Jestem trzeci.
Ja wcześniej też. Według mnie powinienem być ostatni, a byłem szósty. No i chuj. Tylko szkoda, że wszyscy wyszli, to nie widać jakie mieli punkty już na koniec w totalu.
Dobra.